Witajcie moi kochani! Dzisiaj tylko tak krótko, z racji tego, że póki co nie mam co nagrywać na naszym Kfighterze, z racji tego, że cały czas muszę się męczyć na tym samym ekspowisku, którym jest Sala Królewska. No i wam teraz tutaj pokażę, pokazuję właśnie po raz kolejny przejście przez Salę Królewską, jakie potworki i tak dalej, no ale to już bez żadnych opisów i tak dalej, będzie to będzie tylko nasze tło dzisiejsze, bo dzisiaj tak krótko i, i na temat. To było, nie wiem, czy to było w niedzielę wieczorem, czy kiedy dodawałem ostatni filmik i mi wpadło w oko coś tam z jakimś insta Instagramem. Tak, tak to się czyta, dobra. Bo oglądałem gdzieś mi na Facebooku, wyleciało, że moje koleżanki i tak dalej, i tak dalej. No i stwierdziłem, że to mogła być dobra inicjatywa, dobry pomysł, na przykład zamiast jakichś tam Facebooków, bo tutaj nic nie trzeba by pisać, nie trzeba mieć być zalogowanym, nie trzeba mieć konta na Facebooku i tak dalej, i tak dalej, więc teoretycznie jest to lepsze wyjście niż jakiś tam Facebook. A o co chodzi w tym całym Instagramie? Jak wiecie, to wiecie, to jest głównie dodawanie zdjęć. Osoby, które mają, mogą kogoś obserwować i dzięki temu się dowiadują bardzo szybko o nowościach, która, które ta osoba dodaje, więc teoretycznie jeżeli mm, na przykład ktoś mia mnie, miałby mnie w obserwowanych i na przykład na telefonie miałby cały czas włączony internet, czy jakiś tam pakiet, czy Wi-Fi i raczej każdy, kto ma Instagrama, ma też aplikację na telefonie, to mu przychodzi albo powiadomienie, albo jak wejdzie, wystarczy, że wejdzie w aplikację, to od razu widzi, że jest nowe zdjęcie. A inne osoby po prostu mogą dać sobie zakładkę, właśnie ten link do tego Instagrama i wtedy, yy, no i wtedy co? Mógłby sobie po prostu wchodzić w ten, w tą zakładkę, w ten link i dzięki temu yy, mógłby sobie właśnie patrzeć. Nic nie trzeba się logować, nic nie trzeba yy, robić, yy, czyli trochę nawet lepiej niż na Facebookach. No tylko tyle, że pisać mogą osoby tylko yy, za, zarejestrowane, czy no. Tak więc to jest pomysł numer jeden. Była ta sonda, ta sonda była źle ułożona oczywiście, bo to było tylko na podstawie tego, że ktoś ma Instagrama, że w odpowiedzi było mam Instagrama i go chcę, a druga odpowiedź to było i nie mam i nie chcę, a to wyszło trochę bez sensu, no bo ktoś ma Instagrama, a może nie chcieć, a ktoś nie ma, a może chcieć, że widzieć mojego, tak? Więc tak trochę nie, nie pomyślałem, bo to było tak szyb, szyb, wszystko na szybko, że tak powiem. Yy, więc... No więc, więc. No ale y, teraz już mi się udało ogarnąć tego Instagrama, y, więc będziemy coś tutaj rozkminiać. Y, w opisie oczywiście macie, będzie już link do niego. Y, I tak stwierdziłem, że żeby nie było tak fajnie, żeby nie było tak prosto i tak dalej, y, Pierwsze co? Pierwsze zdjęcie dodam, kiedy osiągnę dziesięć, kiedy dziesięć osób mnie zaobserwuje, a patrząc po sondzie na pewno dziesięć osób już się znalazło, bo tam było chyba ponad dwadzieścia ileś, więc dziesięć na pewno się znajdzie, które mnie y, tam oddadzą do obserwowanych, czy jak to się tam nazywa w ogóle. I wtedy będzie pierwsza fotka yy, i się podzielę, zdradzę wam, nad czym teraz yy, rozkminiam. Może nie rozkminiam, tylko co teraz nagrywam, yy, bo teraz yy, się biorę za yy, poradnik ten niedokończony, ale już jest w połowie, mogę wtedy wam właśnie takie różne zdjęcia tam będą i z właśnie z Expienia, i skądś tam, bo filmik to filmik, no ale filmik się wystawia raz na tydzień, a zdjęcia można, screeny, screeny mogę robić cały czas i mogę po prostu je dodawać i wtedy wszystko jest ładnie i pięknie. A, no i to chyba tyle, co odnośnie tego. Link oczywiście będzie, coś tam porozmyślam, jakieś zakończenie dam właśnie, że będzie, będzie wiadomo, że można wejść sobie właśnie na tak, tak owego Instagrama. No i to chyba tyle, co, co a propos właśnie tego Instagrama. To mogę wam tak powiedzieć, no przez moich znajomych jest to bardzo używany portal. Ja też prywatnie nie mam, ale oglądam ich, bo można właśnie publicznie i po prostu wiem, co się dzieje, co robią, gdzie byli i tak dalej, wtedy można popisać i tak dalej, i tak dalej. No i to jest jedna sprawa, a teraz biorę się za drugą sprawę, którą są smocze łzy z portalu do gry kropka p l. No i a propos właśnie z do gry kropka p l, takiego portalu, który już jest używany, już teraz znowu o nim zanika wszystko, ale ja cały czas mam, cały czas tam jakieś punkty wpadają i tak dalej, i tak dalej. No ale co tu mogę dla was? Jak ja zdobyłem swoje punkty? Gdzie ja to mam? Fu, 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 co się tak wolno ładuje? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest historia punktów? No i że tak powiem, zjedźmy na sam dół. Kiedy to zarejestrowałem się dwunastego lutego. Nie, to jeszcze nie, to są stare. Hmm, tu jeszcze już mam osiemset. Nie da się cofnąć jeszcze bardziej? Kurde. No ale to ja się zarejestrowałem na początku lutego na pewno. No i widzicie, na początku zbierałem punkty z odpowiedzi. Jak możecie zobaczyć, gdzie ja mam jakiś telefon. To ma kalkulator czy nie ma? Ma kalkulator. Wam pokażę, że na odpowiedziach też można zarobić dużo punktów, a wystarczy, nawet odpowiedzi nie muszą być zbytnio inteligentne. No i pierwsze punkty to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na siedem, na osiem, na dziewięć, na dwa, dwa, jeden, dwa, dwa, trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, o, dwadzieścia, dwadzieścia, no z trzydzieści pytań było. No to trzydzieści pytań, każde pytanie jest pięć punktów, no to już macie sto pięćdziesiąt punktów.
E, tutaj jest pierwsza chyba gra, Grek, może to nie jest gra, ale, y, to jest gra Ikaria. A to tylko czterdzieści punktów, to było coś tam, takie pierdołki. Y, wprowadzenie motta jest dwadzieścia punktów, czyli dodajemy nasze dwadzieścia punktów, mamy sto siedemdziesiąt. Tutaj były te kolejne odpowiedzi. Oczywiście codzienne, y, logowanie to jest również pięć punktów. Więc patrzcie na to, że na przykład przez miesiąc macie trzydzieści dni razy pięć punktów, to macie kolejne sto pięćdziesiąt punktów. Y, więc to nie ma się gdzie śpieszyć. Już jestem, byłem, y, szybkie Z W. No i tutaj, mm, wróćmy do naszego tematu, który poruszyliśmy. Tylko jeszcze drzwi przymknę. O. Y, najwięcej punktów dorobiłem się na grach typu tutaj. No, typu tutaj. Y, chodzi o czołg, chodzi o... Gdzie była ta gra? To chyba była ta... Y, to już chyba nie ma tej gry, kurczę. Nie mam chyba z niej punktów już tutaj przypisanych. E, tu muszę usunąć. Ale to była gra World of Tanks, e, którą trzeba było ściągnąć. E, jak zobaczycie, <clears throat> w wielu grach, e, możecie zob-, mogę teraz teoretycznie dużo punktów. Masz, o kurde. Macie siedemset punktów plus za jakąś jedną głupią grę. To ja tego jeszcze nie widziałem. Ale tutaj są gry, które na przykład były po czterysta z jakimś tam lotnictwem i tak dalej, i tak dalej. Było dużo fajnych, y, gierek, które wystarczyło ściągnąć i zagrać raz i się dostawało dużo więcej punktów niż na przykład, y, tak dla przykładu, na przykład jakiś The Settlers Online albo jakieś, nie wiem, tutaj masz jakieś Canvas, masz pięćdziesiąt sześćdziesiąt punktów, pewnie gra przez przeglądarkę, trzeba się zarejestrować, trzeba kombinować, y, trzeba grać, trzeba wbić jakiś poziom, trzeba zrobić tutorial, o, trzeba wbić dwunasty poziom. Pewnie, pewnie to trwa, y, tak przypuszczajmy, godzinkę, dwie. A na przykład w grze, y, gdzie to jest? To nie ta gra, to jest ta nowa. Y, Ion, co jest za gra Ion, do gry Ion? Hmm, co tu trzeba było robić? A nie wiem, a gdzie ja mam, y, mojego Worlda of Tanksa? Kurczę, nie mam gdzie się pomieścić z tym wszystkim. Gdzie jest czołg? Tu jest czołg. I to była gra, y, World of Tanks. No i jej kurczę, nie mam napisane. Ale polegała gra na tym, że musiałem, y, ją ściągnąć. To no, oczywiście tam jest trochę giga, y, ale to leci naprawdę szybko. I trzeba było oczywiście się zarejestrować, wejść do gry i chyba zagrać jedną grę albo przejść tutorial, który był krótki. Nie trzeba było nic zbierać, żadnych poziomów. Tak samo były gry z lotnictwem. Y, ja tych gier A nie mam dostępnych, z racji tego, że już w nie nie mogę grać, więc, to, więc ich nie mam. Widzicie, mam tylko te, w których jeszcze mogę zdobyć punkty. A jeszcze były właśnie gry, na pewno były z jakiegoś lotnictwa, na których się dostawało dosyć też po trzysta czterysta punktów. I dzięki temu yy, wystarczyło, że a nawet nieraz jak ściągałem grę, to wtedy już mi się zdążały, zdążyły punkty przydzielić, więc nawet jak wam się nie chce grać, to możecie zostawić tą grę na komputerze na dwa dni. Oczywiście to żadne jakieś wirusy i tak dalej, i tak dalej, no bo to są po prostu zwykłe gry, grywane tak samo, albo nawet, nie wiem, lepiej niż Margonem powiedzmy. Więc to są gry, normalne gry bez żadnych jakichś oszustw. I zobaczyć, czy po dwóch dniach dostaniecie punkty. Jak nie, jak dostaniecie, to znaczy, że nawet nie trzeba było grać. A jak dostaniecie dopiero po tym, jak wejdziecie w grę i na przykład pamiętam, że w grze z samolotami musiałem rozegrać jedną grę zręcznościową. To nawet nie robiłem tutorialu, czy jak to się tam nazywa, czyli to takie jakby wprowadzenie, tylko od razu w opcjach dałem yy, tam był start, gra zręcznościowa. Wszedłem, polatałem przez jakieś dwie minuty, tak się pobawiłem, yy, nic, nic po prostu, tylko polatałem, polatałem, żeby nie, nie zlecieć i tak dalej. I po chwili yy, wyłączyłem się z gry, albo byłem lepszy i przetrwałem całą grę, yy, to, która trwała tam parę minut i wtedy po, po czekaniu jakiegoś tam czasu już punkty były na moim koncie. I na takich właśnie grach po trzysta, czterysta, dwieście punktów najlepiej jest nabijać te punkty. Bo grając w gry, jak wiem, że dostanę za nią pięćdziesiąt punktów, to aż mnie szlag trafi, jak muszę wbijać jakiś tam dwunasty poziom, żeby cokolwiek w tej grze zrobić. A zobaczmy, co to jest gra za gra. Załóż konto, pobierz grę i ukończ pierwszą grę, około sześćdziesiąt minut gry. Czas oczekiwania na punkty czterdzieści osiem godzin. Czy gra jest warta tego, żeby się poświęcić i zagrać aż tak długi czas, to możemy zobaczyć na filmiku. Czekajcie.
Dobrze chodzi i ładnie wygląda.
Mamy jakiegoś ludka.
Jeśli te, te filmy.
Zabijamy. To ja nie wiem, co to tak, żebym nie spalił teraz coś.
Zaraz powiem.
Metin tak się gra, że są takie ludki. Jakoś mi najbliżej taka. Tylko że tutaj oczywiście broń i tak dalej to już miesza o to, ale tak najbardziej to mi przypomina Metina z tych wszystkich ludków i tak dalej.
Stawiamy już tam na lajki.
Tutaj macie nawet jakieś screeny. No mi te punkty już nie są jakoś zbytnio potrzebne, ale jak chcecie, to możecie oczywiście zdobywać. Bo siedemset punktów, że tak powiem, nie, piechotą nie chodzi. Macie jeszcze na pewno zweryfikować swój telefon, możecie za trzydzieści pięć punktów. No oczywiście być, bycie aktywnym, czyli to pięć punktów za jedną odpowiedź. Dziennie można chyba z dwadzieścia albo trzydzieści odpowiedzi, więc yy, można na tym pozdobywać. A ja na przykład do Margonem jest naprawdę <laughs> bardzo łatwo zdobywać y, te punkty, bo po prostu pytania są, y, brzydko mówiąc, nieraz idiotycznie proste i nawet jak się odpowie za trzecim razem, będzie się trzecią osobą, która powie to samo, to i tak punkty nam się przydzielą.
Y, No i to jest tyle, jak ja zarobiłem. Y, Zarabianie punktów z reklam wam nie polecam, bo to tylko kasiurę wam ciągnie, a nie jakieś tam doładowanie punktów, to też jest bez sensu. No tu więcej nie można po prostu o tym, no nie ma żadnej jakiejś reguły, jak można coś zarobić. O, tutaj są te gry. Mm, Co to było? O, to było to na pewno, tylko to było coś innego. Na pewno coś z samolotami. Tutaj są wszystkie gry, w których ja już też pozdobywałem punkty i te inne. E, Może ją akurat znajdę. Po, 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 nie no, chyba już jej nie ma. Może... Nie no, musi być, przecież one zawsze są. Czekaj, nie no, może już zapomniałem, jaka to była gra. Na pewno była z samolotami, na pewno było czterysta punktów, więc naprawdę łatwo jest zdobyć y, punkty. Oczywiście jest teraz dużo nowych gier, y, które się na póki co na pewno się tylko reklamują, ale już niedługo będą również, y, również w nich będzie można zdobywać punkty, więc nie macie się co martwić, jeżeli cały czas macie bardzo mało punktów. No jak możecie zobaczyć, to jest masa gier i z czasem zapewne będą dodawane jakieś promocje i tak dalej. Wystarczy patrzeć codziennie właśnie na zdobywanie punktów i na realizację zadań w grach. Bo wtedy wiecie, w jakich grach możecie. Ja nie, tutaj tego jeszcze nie zdobyłem, więc zdobyłem... Z... O, czekajcie, a może w odznakach to będzie. Gdzieś ja kiedyś widziałem, że można było zobaczyć w odznaki. Kurczę. O, może gdzieś tu jakoś Kfighter, coś, ten, nie. O, mam odznaki. O, dostałem odznaki. Mm, to na pewno był lotnik. O, to była jakaś gra. To była ta odznaka. O, to było to, tak, to było to. To była ta gra, na której zdobyłem chyba trzysta albo czterysta punktów. I tutaj po prostu odznaki się dostaje przez różne gry. W Metinie, dwójce, yy, miałem zabić jakieś tam wilki. No to w sumie się zalogowałem, zabiłem jednego wilka, padłem, stwierdziłem, że nie chce mi się, a punkty i tak dostałem. Yy, tu grałem Wikariama, tu no z Margonem, tutaj za jakieś tam coś tam. Kto znalazł, ten wie. No, tu jest Royal Quest, też jakaś gierka. Po prostu no, musicie grać w te gry, no innego, innej opcji na zdobycie punktów niestety nie ma. I to chyba tyle co z takiego. No tu nie ma co po prostu dużo omawiać. Nie ma żadnej reguły na zdobywanie punktów. No widzicie, mi te punkty wpadają od kiedy wypłaciłem Smocze Łezki, to był trzydziestego pierwszego marca. No to teraz minął tydzień, a mi wpadają codziennie pięć punktów. Tu mam za potwierdzenie rejestracji konta sto punktów, czyli macie ten link referencyjny. Gdzieś on tutaj jest. O, to jest to. Tutaj macie taki link. No nie mogę kliknąć. Tylko nie <laughs> pamiętajcie, żeby go nie... Żeby go co? No, żeby go nie reklamować Margonem na czacie, bo to jest po prostu od razu lecą muty, już teraz nie ma żadnych upomnień, od razu leci z góry na dół mutę, mutę, mutę.
Bonus, bonus za każde cztery nowe konta. No i się ja z poleceń trzy osoby mi, żeby dostać sto punktów, to osoba musi się zarejestrować z twojego linku i zdobyć sama trzysta punktów. Ja oczywiście swoje linki daję zawsze pod filmikami, jakby ktoś chciał, no bo mi to po prostu wpada od tak od znikąd właśnie codziennie przez jakieś logowanie, przez kogoś, kto się zarejestrował i tak dalej, i tak dalej. Na profilu Margonem oczywiście możecie rozsyłać. No, no ale teraz to jest kwestia po prostu czasu. Nie ma się gdzieś śpieszyć, nie ma co pędzić. Ja sobie niedługo co dozbiera mi się, będę mógł kolejne pięć czy tam dziesięć smoczych łez wypłacić i to po prostu tak łatwo można sobie zarobić. No i to chyba tyle, co a propos naszego do gry kropka p l, bo tu nie ma naprawdę co dużo do opisywania. Ja sobie tylko tutaj już wam, mogę wam pokazać, jak wygląda teraz mój dzień. Po prostu cały czas ekspimy. Skorzystamy z tego, że jest tydzień, że tak powiem. Czasu mam rano trochę, po południu trochę, wieczorem trochę. I tak powiem, rano sobie wbijam jakieś tam dwadzieścia procent, po południu wbijam sobie jakieś dwadzieścia procent. I tak mi wychodzi, że dziennie potrafię wbić niecały level. No i to i kasiurka oczywiście leci. Patrzcie, już mi się trochę uzbierało. Oczywiście cały czas pamiętamy, że konkurs będzie po świętach, ale to po świętach dopiero, więc to będzie tak trochę lipniej, tak, bo ja po świętach mam wycieczki, później mają u mnie w szkole matury, więc chyba nie będę chodził, bo ja jeszcze nie zdaję, żeby nie było. Jeszcze aż tak stary nie jestem, więc ja będę miał wolne i wtedy, wtedy będę miał dużo czasu, to może jakiś konkursik wymyślimy, bo to już maj, tak fajnie na dworze będzie i tak dalej, to i konkurs może być wpasowany. No i to chyba tyle. Teraz na weekend, w sobotę i w niedzielę nie będzie filmiku żadnego stąd, od Kfightera, bo nie mam co nagrywać. No może mógłbym questy, ale questy sobie zostawię na kiedy indziej. Ale będzie jeden fajny filmik, jaki to się dowiecie właśnie dzięki naszemu Instagramowi. No i to tyle. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.